Cześć, witam Was serdecznie w ulubieńcach kosmetycznych ostatnich miesięcy. Filmik typowo kosmetyczny, już jakiś czas takiego nie było, także mam nadzieję, że ze mną zostaniecie. Weźcie sobie coś do picia, bo jak się rozgadam, to może być różnie, dlatego że dosyć dawno nie gadałam do kamery, więc podejrzewam, że będzie potok słów, także przygotujcie się na to. Dobra, zapraszam. Dobra, mam głównie pielęgnację, co jest raczej niespotykane, bo u mnie częściej chyba jednak występowała kolorówka, bo ja nie eksperymentuję jakoś strasznie właśnie z pielęgnacją, bo moja skóra tego nie lubi, często robi mi niespodzianki, często robi mi po prostu krzywdę takie eksperymentowanie, tak więc staram się tego nie robić. Może od dwóch polskich produktów z firmy Ziaja i są to produkty, które ja kupiłam sobie chyba w styczniu, będąc w Polsce na urlopie i oba są... Właściwie powinnam mieć trzy produkty, tak naprawdę jednego już nie mam. I chodzi mi tutaj o tą serię oliwkową z Ziai, liście zielonej oliwki. Miałam te maseczki, o których mówiły dziewczyny na YouTubie, właśnie na kanale Love and Great Shoes. Chyba Justyna była właśnie wielką fanką. I ja muszę powiedzieć, że też jestem olbrzymią fanką tych maseczek. One były dla mnie świetne, takie nawilżające, bardzo, bardzo ładnie skóra po nich wyglądała, taka gładka, właśnie bez żadnych nierówności. Naprawdę super. Niestety te maseczki miałam w takich małych pojemnościach właśnie jednorazowych, można powiedzieć, i one mi się już skończyły. Miałam kilka, dałam też koleżankom, tak więc jakoś mi się szybko skończyły i chciałabym kupić coś w większej pojemności, ale nie wiem, czy oni robią w tubce. Justyna też się nad tym zastanawiała, także jeżeli wiecie, że je robią w tubce, to proszę dajcie mi znać. Jeżeli nie, no to będę musiała poprosić kogoś, żeby mi wysłał trochę tych saszetek, bo naprawdę fajnie się sprawdzały. Chociaż wolałam, żeby one były w tubce, dlatego że wtedy mogłabym tego używać jako takiego po prostu kremu bardziej nawilżającego, niżeli maseczki. Ale dobra, no mniejsza z tym, nie mam, więc już nie będę się długo rozwijać na temat tamtych maseczek. Drugim produktem, który też polubiłam i w ogóle tego jakoś tak nie widać, bo to jest tak wydajne, że po prostu jestem zdziwiona. Używam tego około miesiąca, bo na początku używałam coś innego, jak to kupiłam, bo jeszcze miałam resztki. I jest to liście zielonej oliwki, oliwkowa woda tonizująca z witaminą C na co dzień w podróży po ćwiczeniach. I ja tego używam głównie wieczorem, dlatego że jak umyję twarz, myję makijaż z twarzy, to zazwyczaj wtedy robię trening, a moja skóra jak zmyje ten makijaż, to czasami jest taka, wiecie, sucha, więc przed tym jak jeszcze będę nakładać kremy i robić taką całą pielęgnację wieczorną, to tylko psikam sobie właśnie tym tą tonizującą mgiełką twarz i daje takie uczucie trochę takiego właśnie ukojenia tej twarzy podrażnionej makijażem po całym dniu noszenia, ale też często właśnie nakładam to, jak mam nałożyć krem, jak już zrobię taką porządną pielęgnację twarzy, czyli użyję żelu i tak dalej, buzia jest naprawdę czysta, wyczyszczę makijaż, wszystko jest, wiecie, takie świeże, to wtedy najpierw psikam tym, albo dopiero nakładam krem, czasami odwrotnie, różnie, ale naprawdę fajna rzecz, przyjemne w użyciu, nie jest to tłuste, bałam się, że to będzie takie trochę lekko oleiste i na skórze będzie to gdzieś widać i czuć, ale tak nie jest, naprawdę fajnie się sprawdza, mi ten produkt się bardzo podoba, był niedrogi i naprawdę polecam, przyjemny, może to nie, to jest bardziej może gadżet, ale gadżet, który daje takie właśnie uczucie takiego dodatkowego nawilżenia, trochę komfortu, po prostu przyjemna rzecz w używaniu, mówię, cudów nie ma, nie wiem, nie leczy jakichś trądzików ani nic z tych rzeczy, ale jest naprawdę fajny i za taką cenę wydaje mi się, że to jest jedna z fajniejszych mgiełek, jakie miałam. Miałam też dwie mgiełki z Body Shopu już dobre kilka lat temu. Jedna to była chyba z witaminą C w pomarańczowym i druga to była taka beżowa z witaminą A, tak mi się wydaje. I to działa na tej podobnej zasadzie, ale chyba tą z tych trzech najbardziej lubię. Ta z witaminą C nie bardzo mi pasowała, ta z witaminą A była fajniejsza, ale chyba tak jakoś wydaje mi się, że ta jest taka najbardziej, wydaje mi się, w miarę naturalna do tamtych. I drugim produktem, który chciałam powiedzieć, to jest oczyszczanie liście manuka. To jest też kolejna taka dosyć nowa, wydaje mi się, wersja tego, nie wersja, tylko właściwie taka linia Ziai. I to jest krem na noc. Mam też tę wersję na dzień. Zdecydowanie wolę ten na noc. Tutaj już jestem przy końcu, mam już dwa następne opakowania, bo bardzo mi ten krem przypadł do gustu. Jedyne co, on strasznie wysusza, więc na dłuższą metę cały czas bym go nie używała, na pewno nie na całą twarz. Ja moim takim najwięcej problematycznym jakby regionem twarzy jest broda i tutaj na początku używałam ten krem na całą twarz, niestety on przy mojej suchej buzi robił mi po prostu krzywdę, trochę mi wysuszał tą buzię, ale używam go teraz tylko na brodę i na te okolice i naprawdę daje radę. Te wszystkie przebarwienia, wydaje mi się, że one trochę maleją, że nowe rzeczy mi nie wyskakują, on po prostu fajnie się tym zajmuje. Jeżeli chodzi o ten krem, to tutaj pisało, żeby najlepiej go używać z kremem na dzień z jakimś właśnie ochroną słoneczną. A krem z tej samej serii ma ochronę tylko 10, więc to nie jest duża ochrona. Jeżeli oni radzą, żeby go używać właśnie z SPF-em, no to powinni pomyśleć o tym, żeby brat jakby z tej samej serii miał ten SPF. Tamten na noc, na dzień jest trochę tłustawy i tak szczerze powiem, że jeszcze dam mu szansę, jeszcze go nie skreślam. Natomiast ten na noc, jeżeli walczycie z przebarwieniami, z jakimiś takimi właśnie problemami, że coś Wam wyskakuje gdzieś w jakimś takich miejscach, to ja bym go nakładała bardziej punktowo albo po prostu, nie wiem, co jakiś tam czas, nie codziennie na pewno, bo ja na początku byłam zachwycona, bo miałam super gładką, miękką, delikatną buzię po nim, bo naprawdę on daje takie właśnie uczucie takiej czystej twarzy, natomiast po jakimś 2-3 tygodniach używania go codziennie na noc buzia mi się strasznie wysuszyła i musiałam później nakładać ten krem i na wierzch nakładałam jeszcze jakiś mocno nawilżający, więc teraz używam go tylko na te części twarzy, na które potrzebuję, ewentualnie używam go tam co kilka dni, a nie codziennie, bo jest dla mnie, ja mam suchą skórę, więc nie mogę sobie pozwolić na takie wysuszenie. Mam jeszcze do twarzy dwa produkty do zmywania makijażu. Pierwszy to jest Be Beauty płyn micelarny z Biedronki. Naprawdę ja Wam, dziewczyny, zazdroszczę, bo wydaje mi się, że to jest jeden z fajniejszych micelarnych płynów, jaki używałam. Na pewno fajniejszy niż ten z Garniera, którego ja w ogóle jakoś nie lubię. Ten z L'Oreala tak. Ten z Garniera u mnie się nie sprawdza, nie zmywa makijażu, jest dla mnie jakiś taki, nie wiem, maziam i maziam tym wacikiem, ale nie nadaje się. Ten szybko super zmywa, no i przede wszystkim cena jest mega atrakcyjna, bo wiem, że to jest jakaś mniejsza pojemność, ale pamiętam, że były też takie promocje w Biedronce, gdzie ten płyn można było kupić za naprawdę nieduże pieniądze, w dwa razy chyba większej pojemności, bo 400 ml.
Także na pewno on nie kosztuje więcej jak 10 zł. Super produkt, jeżeli chodzi o cenę jakości do właśnie o stosunek ceny do jakości. Także ja naprawdę, jakbym mieszkała w Polsce, to bym prawdopodobnie używała tylko tego płynu do makijażu. Mam go już niewiele. Kupiłam go 3 butelki w Polsce, no ale on mi się dosyć szybko zużywa. Jakoś ja tak sobie nie żałuję. Lubię, żeby ten makijaż był naprawdę porządnie zmyty, zanim zacznę ćwiczyć, czy tam zanim po prostu zacznę coś w domu robić, bo zazwyczaj jest tak, że jak wchodzę do domu, to chcę szybko się pozbyć tego makijażu z twarzy, nie lubię z nim siedzieć w domu, jakoś tak się niekomfortowo czuję. I drugi produkt, który kupiłam niedawno, to jest drugie opakowanie, bo też dosyć długo nie nagrywałam, więc nie miałam Wam kiedy powiedzieć o tym. Tu jest 150 ml. Jest to taki dwufazowy płyn, w takich dniach go używam, kiedy na przykład mam cięższy makijaż oka, kiedy mam eyeliner, kiedy mam jakiś taki bardziej trudny do zmycia z oczu tusz, także on się wtedy super nadaje. I to jest produkt z Wilkinsona i on kosztował 95 pensów. Kupiłam go tak przypadkiem, bo kończył mi się wcześniejszy produkt, który miałam do zmywania makijażu i mówię, dobra, dam mu szansę. On jest taki mocno jakby, nie wiem, oleisty w środku, pokażę Wam go zbliżenie. I on się nazywa Skin Therapy, nie, skłamię Was. Tak, Skin Therapy. Eye Makeup Remover, coś tam, coś tam, alcohol free, fragrance free, przetestowany dermatologicznie, więc naprawdę za 95 p, 150 ml. Wydaje mi się, że też będzie fajny właśnie na podróż, bo nie jest zbyt wielki. W ogóle wygląda bardzo drogo, naprawdę wygląda, jakby był z jakiejś wyższej półki, nie wiem, z Lancome albo z czegoś. Jest naprawdę świetny, super zmywa właśnie makijaż oczu. Ja nim tylko makijaż oczu zmywam, bo do buzi jest taki tłusty. Ja nie lubię takiej lepkiej warstwy na twarzy, ale do oczu właśnie jak mamy maskarę mocną, czy mamy jakieś takie ciemniejsze oko, to wtedy idealnie się moim zdaniem sprawdza i lubię mieć właśnie dwa, lubię mieć jeden micelarny, drugi taki po prostu dwufazowy. I ostatni produkt, jeżeli chodzi o pielęgnację, to jest masło, nie? Mydło do rąk w płynie. I dlaczego to mydło jest moim ulubieńcem? Zapach. Po prostu masakra. To jest tak piękny zapach. Awokado i migdał. I ja ten produkt kupiłam w Lidlu przy okazji spożywczych zakupów, w ogóle go nie wąchając. Po prostu skończyło nam się mydło w łazience i mówię, dobra, bierzemy cokolwiek. Ale to jak on pachnie, bosko. Głównie migdał tam czuję, ale jakiś taki bardzo, bardzo ładna jest ta mieszanka, naprawdę śliczny zapach i duża pojemność. Kosztował chyba funta, tak mi się wydaje. Ma strasznie badziewne to plastikowe opakowanie, bo już tak się pogięło, a stoi tylko na zlewie, więc nic tam nie szaleje nigdzie ani nic. Mieli różne wersje zapachowe, kupiłam jeszcze figę i coś tam do kuchni. Też jest piękna, ale ten jest naprawdę wyjątkowy. Polecam Wam, jeżeli mieszkacie w Anglii. Wydaje mi się, że w Polsce może go nie być, bo to jest to produkt produkowany w Wielkiej Brytanii. Jest tutaj flaga. Tak więc nie jestem pewna, czy w Polsce również będzie dostępny, no ale jeżeli będzie, to też Wam polecam, bo naprawdę zapach jest piękny. Trochę może wysusza ręce, ale to wiecie, to te dlaczego mówię masło? Te mydła tak mają niestety, że lubią wysuszać, no ale Dla samego zapachu warto, ja i tak zazwyczaj po każdym myciu kremuję ręce, bo nie lubię mieć takiego uczucia spiętej skóry. Tyle, jeżeli chodzi o kolor, o pielęgnację. Teraz dwie, trzy rzeczy z kolorówki, tak naprawdę trzy, ale można powiedzieć dwie. Pierwszą rzeczą to jest tusz, który Wam pokazywałam w jakimś takim filmiku nowości w mojej kosmetyczce, coś z tych rzeczy i powiedziałam Wam tutaj, że w ogóle się nie polubiliśmy przez pierwsze 2-3 dni. Zmieniam totalnie zdanie. Ktoś mi napisał, kto mi napisał, jakaś nagrywająca dziewczyna, Fokusowa Anna, czyli Ania, że ona uwielbia ten tusz i się dziwi, że mi nie pasuje i ja wcale się nie dziwię, że go uwielbiasz, bo on jest cudowny, jest naprawdę świetny. Teraz już go mam z mniej, więc już takiego efektu nie ma, ale przez pierwsze 2-3 dni go nie lubiłam, później jakoś tak wróciłam do niego zniechętnie i któregoś dnia dostałam olśnienie, jak pomalowałam nim rzęsy, to po prostu miałam wrażenie, że mam sztuczne dopięty, naprawdę efekt powalający, nie trzeba dużo się starać, kilka razy można nim machnąć i rzęsy są mega, mega, mega długie, naprawdę, i tusz się w ogóle nie sypie, nie robi się nam efekt pandy, nie robią nam się nóżki pajączków, wszystko to, czego nie lubimy, jest mocno czarny, naprawdę wspaniały tusz, nigdy nie miałam tak dobrego tuszu i to jest tusz, który już teraz wiem na pewno kupię od razu po tym, jak ten się skończy, dlatego że zazwyczaj jakoś tak eksperymentuję z tuszami i właściwie jakoś tak, no jest okej, ale nie ma wow, albo jest naprawdę tragicznie, albo coś tam. Nawet wydaje mi się, że to jest lepszy tusz, niżeli jakikolwiek używałam do tej pory z jakichś takich wyższych półek, czyli miałam z Lancoma na przykład tusze i wydaje mi się, że ten jest lepszy, jest piękne opakowanie, jest rewelacyjny, trzyma się, daje efekt wow, wszystko naprawdę, wszystko ma ten tusz. Wiem, że jest też wersja wodoodporna i zastanawiam się właśnie, czy na urlop sobie nie kupić tej wersji, jak mi się to skończy, właśnie wodoodpornej, ale to jeszcze zobaczę, bo ja potem mam kurde problemy ze zmywaniem tych wodoodpornych produktów. Także dobra, ostatnia rzecz to jest coś, co mam na ustach dzisiaj. To jest moje ulubione duo. Szczerze Wam powiem, że tą pomadkę mam już kilka tygodni, to mam dopiero trzeci, drugi dzień, także to jest taki dodatkowy dodatek jakby do tego <laughs> głównego mojego hitu. Jest to pomadka z Essence, którą mam dzisiaj na ustach. Długo szukałam fajnej pomadki matowej właśnie w takim kolorze nude, ale ciemniejszym. To jest taki kolor, który mi się naprawdę wydaje, stał się bardzo mocno ostatnio popularny, trochę taki w stylu lat 90., bardzo make-up z takimi ustami brązowymi, matowymi, takimi nude, ale takimi trochę ciemniejszymi. Dzięki Kylie Jenner, czyli siostrze Kim Kardashian, ona naprawdę ten kolor, że tak powiem, wrócił dzięki niej do łask, bo wszystkie dziewczyny oszalały na temat tego koloru. Na takiego właściwie ona chyba używała pomadki z MAC'a Velvet Teddy, tak mi się wydaje, ale to jest taki jakby odpowiednik kolorystyczny tamtej pomadki, tamtej kombinacji. I ja sobie tą pomadkę kupiłam w Wilkinsonie też i ona ma kolor taki właśnie, jak widzicie na moich ustach, trochę jakby usta, trochę bardziej taki brudny róż i to się nazywa 05 Cool Nude. Ma bardzo, bardzo fajną kremową konsystencję, ale jest matowy, daje takiego naprawdę porządny mat, dosyć fajnie się trzyma na ustach, jest mega niedrogi. Lubię też szminki z Essence, mam też coś podobnego, nie wiem, czy to jest ta sama seria, ale wydaje mi się, tylko w różowym opakowaniu miałam jaki, chyba cupcake, coś z cupcake'iem. Też ją uwielbiałam, teraz już jej nie mam, skończyła się.
Ogólnie szminki z Essence, muszę powiedzieć, lubię. Tak jak tu cienie uważam, że są tragiczne, tak pomadki z tej firmy bardzo, bardzo lubię. I do tego teraz ostatnio, będąc w Superdrugu, chciałam sobie kupić jakiś eyeliner i kupiłam eyeliner z Makeup Academy w kolorze Caramel Nougat. I on jest taki dosyć podobny, on ma podobny kolor jak ta szminka i mam dzisiaj tą kombinację na ustach. Wstawiłam też na Instagram dzisiaj zdjęcie, właśnie ktoś pisał, że naprawdę wygląda to fajnie, tak jakbym powiększyła usta. Właśnie wydaje mi się, że przez to, że ten kolor jest taki dosyć naturalny, jak się obrysuje troszeczkę więcej usta, nie, troszkę jakby za kontur, to nie wygląda to przerysowane, wygląda to ładnie, usta wyglądają na pełne. Kylie Jenner ma po prostu do perfekcji dopracowany ten look z takimi naprawdę dużymi, soczystymi ustami. Tam wszyscy mówią, że pewnie sobie coś jeszcze majstrowała przy nich dodatkowo, oprócz tej kredki jednak używała jakichś wypełniaczy do ust. Aczkolwiek nawet jeżeli, to powiem Wam, że mi to jakoś tak specjalnie nie przeszkadza. Niech każdy robi to, co uważa. Miała naprawdę wcześniej dosyć skromne, małe usteczka, więc wydaje mi się, że żadnej krzywdy nikomu nie zrobiła. Oczywiście ona jest dosyć młoda, to może być taki jedyny kontrowersyjny jakby punkt tego, no bo mając 16 lat i my już myśląc o operacjach plastycznych, no to może nie bardzo, no ale tak naprawdę one mieszkają w Hollywood, są w innym świecie, ale to kombo strasznie mi się podoba, ja w ogóle te usta, jestem jej wdzięczna, bo nie wiem, jak w ogóle mogłam żyć bez tego koloru wcześniej. To jest kolor, który noszę ostatnio cały czas, nie schodzi z moich ust i chcę sobie kupić jeszcze coś podobniejszego, tylko trochę może ciemniejszego, takiego bardziej w brąz wpadające. Dobra, tyle. Nie było tak chyba źle, jak myślałam, albo znów mi się tylko tak wydaje. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał, że coś z tych produktów już używałyście, macie swoje opinie i będziecie się chciały tymi opiniami ze mną podzielić. Nawet nieźle mi poszło, jak na taką długą przerwę, nie zacinałam się tak strasznie. Dajcie znać, czy nie było tak źle. Dobra, do zobaczenia następnym razem, buziaki, pa pa!
Boy, you know you make me float. Boy, you really get me high.